Jak ściągasz buty? No tak. A jak zakładasz? No tak. Wynika z tego, że taki but powinien być tutaj na pół przecięty, ta górna część, żeby się go łatwiej wkładało i zdejmowało. Tyle, że to jest Puma, a na pół buty przecięło Nike. I teraz się strasznie chwali. Patrzcie, co wymyśliliśmy. Innowacja. I bardzo dobrze. Zawsze twierdziłem, że innowacje powinny następować po kolei. Najpierw wsuwanie i wysuwanie butów, potem lot na Marsa. Czyli póki co wszystko jest w jak najlepszym porządku. Czyli dobry wieczór. Możecie powiedzieć, że to nie jest najnowsze logo Kii. To prawda. Od stycznia tego roku Kia ma nowe logo. A ja wiem, jak powstawało. Halo? Nowe logo. No, czy zrobię? Nie wiem. To nie będzie łatwy proces, ale jak mówi ten znany koreański mędrzec, ciężka praca daje najsłodsze owoce. No. To nie wiem, ale to chwilę potrwa. I to będzie kosztowało też, nie? No, bo to nie jest tak, że sobie można po prostu nabazgrać na papierze i już. No, to bardzo się cieszę, że to rozumiecie. No, dobra. To do usłyszenia za miesiąc. No dobrze, ale dlaczego logo Kii jest tutaj zamiast jabłka? To jest w ogóle komputer, który ma 3 lata. Tamten dotychczas go używałem, nadal go mam, jest jeszcze dobry, ma 6 lat, tylko zaczął ścinać przy odtwarzaniu 4K. No ale ten, że ma 3 lata, no to nie jest model bieżący, więc nie mogę mu dać bieżącego loga Kii, więc ma takie. No dobrze, ale odbiegam od tematu. Na jabłku jest logo Kii, ponieważ samochód od Apple, który ma się rozpędzać do 260 km na godzinę, mieć zasięg prawie 500 km i ładować się do 80% w 18 minut, ma być produkowany w Stanach przez Kia. Co jest częścią większego projektu, w ramach którego Apple inwestuje ponad $1 miliard w firmę, do której należy Kia, czyli Hyundai'a.
Hyundai? Ew! No, it's Hyundai.
Przepraszam. Hyundai ja.
It's Hyundai, like Sunday.
Przepraszam. Hyundai ja.
Dynamiczny Hyundai i20.
It's not Hyundai, it's Hyundai.
Ta firma jest bez sensu. Nikt nie wie, jak wypowiedzieć jej nazwę.
W związku z czym, kiedy w międzynarodowym gronie będzie się dyskutowało nad tym, jaka firma wyprodukowała samochód Apple, to nie będzie tej dyskusji. Czy to nie jest genialne? Jaka firma... Dobra, to nieważne, to jest samochód od Apple'a. To jakaś firma na H to wyprodukowała. Firma na X w zeszłym tygodniu poszalała, pokazując system innowacyjnego ładowania bezprzewodowego, który jest konceptem, ale jak już nie będzie, to zrewolucjonizuje sposób, w jaki ładujemy smartfony. No więc ten typ uważa, że to jest bez sensu.
It's guaranteed to fail.
A wygląda na całkiem technologicznie wiarygodnego. Nagrał 20-minutowy film o tym, dlaczego ten system nie ma prawa trafić do sprzedaży w takiej formie, w jakiej został zaprezentowany, a jak trafi, to będzie katastrofą. Jego argumenty są następujące. Po pierwsze, system ładowania przez powietrze jest bardzo mało wydajny. Typ oszacował, i są to bardzo ostrożne szacunki, że żeby ładować smartfon z mocą 5 watów, to będzie trzeba dostarczyć do ładowarki Xiaomi od 500 watów do 1 kW. Nie brzmi to za bardzo jak oszczędzanie energii, a efektywność wychodzi na poziomie 1% max. Druga sprawa to cena. Będzie to na pewno najdroższa ładowarka na świecie i też największa. I też pewnie najwolniejsza. Autor filmu twierdzi, że w zależności od pozycji smartfona względem ładowarki będzie go ona ładować albo nie. Smartfon trzymany pionowo pod odpowiednim kątem będzie ładowany. Trzymany bokiem albo położony na blacie będzie ładować się ze szczątkową mocą albo wcale. Generalnie typ prowadzi narrację w stylu a komu to potrzebne i niewiele mu się w tym nowym pomyśle Xiaomi podoba. Co w sumie mnie przekonuje i gdyby typ nie mówił tak płynnie po angielsku, to byłbym przekonany, że znalazłem kanał Rodaka. Ale też nie jest to marudzenie bez pokrycia. I myślę, że warto się niektórymi argumentami tego pana, jeżeli nie wszystkimi argumentami tego pana zainteresować, mimo że typ jest zgorzkniały. Narzeka, że ludzie nieustannie gapią się w smartfony, tak jakby wokół nie istniał świat. Bo nie istnieje. Poza tym zgadnij, stara marudo, na czym oglądałem twój film. Ale to nie ma znaczenia dla naszej narracji. No dobra, niewielkie ma, bo z reguły osoby, które nie do końca akceptują fakt, że świat się rozwija i to, w jakim rozwija się kierunku, mają tendencję do krytykowania niektórych pomysłów na podstawie swojej wiedzy. Nie biorą pod uwagę faktu, że ktoś, kto ma ten pomysł, może mieć większą wiedzę. I być może dzięki temu mu się ta koncepcja uda. Historia zna wiele takich przypadków. Czy tak będzie w przypadku Xiaomi? Nie mam pojęcia, przecież ja sobie robię żarty z technologii, ja nie mam 1/3 tej wiedzy, którą ma facet, o którego w filmie teraz opowiadamy sobie. A skoro nie mam tej wiedzy, to bardzo chętnie się wypowiem. Mam dwa przemyślenia z tym związane. Po pierwsze, Chińczycy produkują inaczej. Produkt, który trafia do klienta, w Stanach czy w Europie uznany byłby za prototyp. Jak się klientowi zepsuje, to się mu to wymienia, a w międzyczasie produkt się poprawia. Jeżeli kupowaliście dużo rzeczy z Chin, to pewnie macie takie doświadczenia, bo ta praktyka jest dość powszechna.
Dzięki temu jednak, po pierwsze, technologia w Chinach rozwija się szybciej, a po drugie, te produkty są tańsze, no bo nie trzeba wydawać tyle pieniędzy na kilkumiesięczne testy, testerami jesteśmy my, klienci, jesteśmy z tego zadowoleni. Drugie przemyślenie dotyczy Hyperloopa, czyli tej szybkiej kolei, która ma poruszać się w tubie. Od momentu, kiedy zaczęto o niej mówić, jest krytykowana przez wielu, którzy twierdzą, że ta idea w praktyce nie ma prawa funkcjonować w sensowny sposób. Ale jest cała banda ludzi, która nad tym pracuje i wierzy, że ten eksperyment w końcu uda się przekształcić w pełnoprawny środek transportu. Może z tą ładowarką jest tak samo. Ktoś w Xiaomi stwierdził, musimy pokazać ludziom, że innowacje to my. No dobra, to co zrobimy? Takie pudło, co będzie ładowało smartfony drogą powietrzną. Ale my nie za bardzo wiemy, jak to zrobić. A może też się zdarzyć, że jak to zrobimy, to to nie będzie miało zupełnie sensu. Spokojnie, przecież nikt nas nie sprawdzi, dopóki nie wypuścimy tego na rynek. A nie musimy tego wypuszczać nigdy. Powiemy ludziom po prostu, że nie wypuściliśmy tego, bo mamy dla nich coś lepszego. I z tym lepszym zrobimy tak samo. I będziemy tak robić w kółko. Dobra, to ja mam pomysł, to chciałbym, żeby wszystkie boki smartfonów były pokryte ekranem. O, i to jest kolejny świetny koncept. Wrzucaj go do internetu. W Europie jest cała masa frajerów, co będą to bez namysłu szerować. To było akurat o mnie, to ja szeruję takie rzeczy, bo mnie cieszą. No co, wam się nie podoba? Poza tym ktoś w internecie już wymyślił świetną grę, która będzie szczególnie interesująca, jeżeli ten model kiedykolwiek pojawi się na rynku. Polega na tym, że kto pierwszy podniesie ten smartfon z blatu, nie dotykając ekranu, ten wygrywa. Jest oczywiście pewien minus pokazywania takich koncepcji. Produkty, które nie są konceptami i trafiają na rynek, wydają się takie... Jutro jest na przykład światowa premiera Xiaomi Mi 11, którego recenzję nagrałem jakiś czas temu i uważam, że to całkiem udany smartfon. Jest też w centrum testów, gdzie możecie sobie go oglądać jeszcze przed premierą, decydować, czy chcecie go zakupić w przedsprzedaży. No wszystko świetnie, ale ekran mu się nie rozlewa na boki i on mi się podobał. No ale jak zobaczyłem tego, co mu się ekran rozlewa na boki, no to ten mi się wydaje zwykły, ja już nie chcę tego. Ja chcę tego, co go jeszcze nie ma. Nie, tak serio to nie. W ogóle nie interesują mnie te ekrany rozlewane na boki, mówię to po to, żeby was trochę sprowokować. A że wszyscy jesteśmy trochę podminowani, znaczy ja się czuję taki trochę, więc może wy też. A nie powinniśmy. Ponieważ według Spotify'a, na którym 1/4 użytkowników słucha podcastów, w Polsce o 665% wzrosła konsumpcja podcastów o medytacji. Więc powinniśmy jako społeczeństwo być oazą spokoju, zajebiście spokojnym kwiatem lotosu na mapie świata. I być może tak jest. Ale Spotify chce się przekonać, czy na pewno. I opatentowało pomysł, na którego podstawie serwis będzie potrafił dobierać playlisty w zależności od nastroju użytkownika. Wow, brzmi super! Spotify będzie wiedziało, w jakim jestem nastroju? Ciekawe, jak będzie to robić. No, w nie najbardziej innowacyjny sposób będziecie podsłuchiwać. Dzięki temu, że Spotify będzie mogło rejestrować rozmowy, kłótnie, dźwięki otoczenia, będzie doskonale wiedziało, czy zapodać playlistę dla złamanych serc, czy dla wyrzuconych z pracy. I choć przedstawiciele firmy tłumaczą, że wielu z opatentowanych pomysłów nigdy nie zrealizowali, Ten wydaje się być szczególnie uspokajający. Z kolei fanów Huawei'a być może uspokoi news, że firma nadal, mimo zmiany prezydenta, będzie zbanowana w USA, więc dostęp do części usług Google'a dla użytkowników będzie no taki jak jest teraz, czyli kombinowany. Co szczerze mówiąc odbija się trochę na pozycji Huawei'a na rynku światowym, ponieważ z pierwszego miejsca, jeżeli chodzi o wielkość sprzedaży wśród producentów smartfonów, spadł na szóste. Ale się odbije, bo przecież tworzy własny system operacyjny, który będzie lepszy od Androida. Rzeczywiście, Huawei pod koniec zeszłego roku i na początku tego roku ogłaszał, że ich nowy system operacyjny Harmony OS, który ma szerokie zastosowanie i będzie w ogóle super, nie będzie, i pracowali nad nim kilka lat, nie będzie kopią Androida. No i okazało się, że rzeczywiście nie jest kopią Androida taką 1 do 1, ponieważ się różni. Różni się nazwą. Autor tego artykułu przetestował, zdalnie co prawda, ale do tego celu to wystarczyło, Harmony OS 2.0 w wersji beta, które okazało się być Androidem 10. Poza kilkoma zmienionymi nazwami to to jest serio Android. Czy to jest złe? Nie, wielu producentów tak robi na całym świecie. To się nazywa nakładka na Androida. Tylko że ci producenci nie mówią, że to nie jest Android. Tym bardziej, że ban na Huawei'a w Stanach nie dotyczy Androida. Huawei może korzystać i korzysta z Android Open Source, bo jest to tak zwane oprogramowanie otwarte. Nie można zakazać jego eksportu z USA. Można natomiast zakazać eksportu aplikacji, i to się stało, które mają kod zamknięty. I właśnie dlatego na smartfonach Huawei'a nie są dostępne niektóre aplikacje Google'a albo są dostępne tak zwaną okrężną drogą. Najlepsze jest to, że wprowadzenie Harmony OS za bardzo tej sytuacji nie zmieni, więc tym bardziej nie wiadomo, dlaczego Huawei wciska nam wszystkim kit. Tym bardziej, że to jest taki kit oczywisty, że wiesz, że to jest ściema w momencie, kiedy oni to ogłaszają. Ja mam taką koncepcję, że do struktur Huawei'a przeniknęli jacyś agenci i że próbują wizerunkowo rozwalić tę firmę od środka. I na potwierdzenie swojej szalonej tezy mam kolejny argument. Pojawił się raport mówiący o tym, że wykluczenie Huawei'a z 5G to niemal 44 miliardy złotych strat dla polskiej gospodarki. Raport. Może warto się z nim zapoznać. Myślę, że tak, tym bardziej, że został przygotowany przez firmę Audytel i kancelarię Dentons na zlecenie Huawei. Ja rozumiem, że firmy zlecają raporty, ale we własnej i to takiej sprawie, kiedy ktoś powiedział: nie, naprawdę dziękujemy, nie chcemy waszych usług. No to mi wygląda, jesteś miły, ale nie będę twoją dziewczyną. Ta? Nie wiesz, co tracisz. Ale się dowiesz, ponieważ zleciłem przygotowanie raportu, w którym będą wypisane te straty, które poniesiesz oraz dokładna dokumentacja mojego kapitału. Dzwonię na policję. Jeżeli ktoś cię nie chce, to mu się nie narzucasz, niezależnie od tego, ile myślisz, że ten ktoś na tym straci. Gdyby było inaczej, to trzynastolatkowie przychodziliby do sklepów monopolowych: proszę bardzo, tu jest raport, ile pan stracił na tym, że nie sprzedaje pan piwa mniej mojemu koledze. No i jeszcze innym kilku kolegom. Albo studenci by pisali raporty do uczelni, na które się nie dostali. Proszę sobie zdawać sprawę, że straciliście, bo nie będę wpłacał czesnego. No ludzie tak nie robią.
Jak myślę o takich totalnych wariatach, to wyobrażam sobie, że być może niektórzy zakładają fejkowe konta na social mediach i próbują przy ich pomocy wpłynąć na zmianę swojej sytuacji. Ale to jest chore i myślę, że Huawei nie wpadłby na taki pomysł. Dlatego wierzę głęboko, że ten raport nie jest prawdziwy, albo że Huawei nie miał absolutnie nic wspólnego z tą akcją. Mamy tutaj fejkowe konta na Twitterze, których zdjęcia zostały prawdopodobnie wygenerowane przez sztuczną inteligencję, bo po nałożeniu na siebie wszystkie źrenice są dokładnie w tej samej pozycji i te konta udostępniały treści mówiące o tym, jak bardzo Belgia straci na odsunięciu Huawei'a od swoich struktur 5G. Same treści też były specjalnie przygotowane i częściowo powiązane ze sobą. Następnie Huawei Europe, który ma jakieś 5 milionów obserwujących, udostępnia wpisy wszystkich tych fake kont. Udostępniają je także wysoko postawieni pracownicy zachodnioeuropejskiego oddziału firmy. Zasięg wzmocniono dodatkowo kolejnymi botami i mógłbym jeszcze długo o tym raporcie, bo on ma 30 stron. Ale dlaczego? Mam tyle myśli w głowie, że mam również olbrzymią potrzebę zmiany tematu. Pamiętacie, jak mówiłem w zeszłym tygodniu, że w Chinach prowadzone są badania COVID-u od tyłu. W sensie nie COVID-u od tyłu, tylko od tyłu człowieka. Badania się przeprowadza. No i Onet postanowił opublikować artykuł w tej sprawie. Pod tytułem Ludzie chodzą jak pingwiny po analnych testach na koronawirusa w Chinach. I to jest poziom, do którego dążę, ale chyba nieporadnie, bo ja nie mam takich wyrafinowanych porównań. W sensie, no, dupa, kupa, pingwin. U mnie jest dupa, kupa, kibel, deska, klozet. Wszystko. Deska klozetowa. No i to by ucieszyło człowieka na tym zdjęciu po lewej, bo podobno ma obsesję na punkcie desek klozetowych od 2014 roku. Następca króla sedesów, ale wymyślił coś interesującego. Typ uznał, że ludzie starsi, którzy powinni monitorować swoje zdrowie, niezbyt lubią to robić i że zapominają, i że generalnie jest z tym problem. Ale na desce klozetowej to przynajmniej raz dziennie muszą usiąść. A pod deską jest mnóstwo miejsca, żeby zmieścić elektronikę, która mogłaby to wszystko mierzyć. Też od dołu, ale mniej inwazyjnie niż chińskie testy na COVID. Co ciekawe, kiedy ta deska trafi na rynek, to ma być oferowana w systemie subskrypcyjnym, co oznacza, że nie tylko będzie kolejnym urządzeniem w domu podłączonym do Wi-Fi, ale też będzie trzeba za deskę płacić abonament jak za Netflixa. Twórcy tej innowacji zapewniają, że deska nie zostanie wyposażona w kamery i mikrofony oraz że będzie można ją wyłączyć, kiedy z toalety będą chcieli korzystać goście, którzy nie życzą sobie, żeby deska klozetowa interesowała się ich zdrowiem. Oczywiście natychmiast nasuwa się pytanie, kto w tym świecie nowoczesnych desek klozetowych przynosi papier? Odpowiedź jest prosta. Pies robot, który po najnowszym upgrade'zie wygląda, jakby ktoś go skrzyżował z żyrafą, ale nie o wygląd tu chodzi, choć jest przerażający. I to właśnie chyba to ramię, które waży 8 kg, a jest w stanie unieść ciężar 5 kg, od początku było najbardziej niepokojącym elementem tego projektu. Teraz trafia na rynek. Wąski i raczej dla wybranych, ale jednak. Jest też nowa stacja ładująca, dzięki której robot będzie się potrafił sam naładować, żeby nie zabrakło mu energii do uduszenia właściciela podczas snu.
Czego wam nie życzę. To znaczy, życzę wam psa robota, jeżeli lubicie psy roboty. Nawet z takim wielkim ramieniem. Tylko nie życzę wam, żeby się kiedykolwiek ten pies robot na was zdenerwował, bo nie jestem pewien, czy na roboty tak samo świetnie jak na nas działają te medytacyjne podcasty na Spotify'u. A serio, to pod koniec tego programu mogę wam życzyć tylko jednego. Znośnego tygodnia.
We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.